No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. Dzisiaj jestem bardzo płodny, akurat jestem w podróży na południe Polski, a w zasadzie wracam już z tej podróży e, i naszła mnie kolejna myśl, żeby nagrać taki jeszcze jeden materiał, który ma dla mnie istotne znaczenie. Myślę, że was też, dla was też będzie interesujący. W zasadzie to drugie ma ważniejszy wpływ na moją decyzję. E, Chodzi o Tesla Model X i moje takie prawie że wnioski końcowe odnośnie Tesla Model X e, na chwilę obecną, bo coraz częściej widzę pytania odnośnie Tesli, Tesli Model X, zakupu jej, sensu jej zakupu, e, opłacalności takiego zakupu. E, wiele razy to już komentowałem, zresztą mam też już parę materiałów na temat Tesli Model X na bazie własnych doświadczeń, także znowu odsyłam Was na dół. Jak wiecie, jeżdżę Tesla Model X z osiemnastego roku, chyba z listopada albo z grudnia. E, jest to ostatni wypust przedravenowy z M C U dwa. Moja Tesla ogólnie miała też sporego pecha w życiu, bo abstrahując od tego, że jak każda Tesla miała swoje tam awarie, o tym za chwilę, no miałem też parę stłuczek, tak? Ktoś mi wjechał w drzwi, a motocyklista wjechał mi w tylny zderzak. I tutaj akurat cieszę się, że motocykliście nic się nie stało, bo zderzak to nie jest duży problem. Oczywiście wszystko było naprawiane na oryginalnych częściach, lakierowane i tak dalej, i tak dalej. Ja o takie rzeczy bardzo dbam. Dodatkowo pękła mi też przednia szyba zupełnie bez powodu, natomiast samochód był już po gwarancji, więc musiałem to naprawić własnym sumptem. I to są takie rzeczy losowe, które jednak spowodowały, że trochę straciłem moje zamiłowanie do tego samochodu. Może i teraz właśnie wrócę do genezy, tak? Jaka jest geneza tego, że w ogóle posiadam ten samochód? W momencie, kiedy zacząłem zajmować się samochodami elektrycznymi, a w szczególności Teslami, Tesla Model X wydawała mi się takim produktem flagowym i to był zawsze mój samochód marzeń. Może marzenie to mocne słowo, bo ja jakby od początku mogłem go sobie kupić, ale po prostu dochodziłem do niego powoli. Taką typowo polską metodą, kupiłem jeden, sprzedałem drugi, później trzeci i tak jakby ten kapitał mi się gdzieś tam kumulował i ostatecznie udało mi się nazbierać z niewielką dokładką oczywiście do Tesla Model X. E, moje wyobrażenie o Tesla Model X, jakby moje uwielbienie do tego samochodu powodowało, że ja miałem też takie wygórowane oczekiwania. E, natomiast ten samochód tych oczekiwań niestety nie spełnił w tym aspekcie i w takim zakresie, jak tego oczekiwałem. Bo ja oczekiwałem oczywiście niesamowitego komfortu, oczekiwałem bezawaryjnej jazdy, nie wiedzieć czemu, mimo że te samochody naprawiałem. Po prostu człowiek ma takie mechanizmy w sobie, e, że ma takie jakieś oczekiwania, i, a później ma dysonans poznawczy. Ja na szczęście pozbyłem się dysonansu poznawczego i uznałem, że nie będę go korygował i po prostu powiem wam prawdę. E, I teraz mam takie parę spostrzeżeń, bo z jednej strony, jak wiecie, bardzo mocno krytykowałem ten samochód przez długi czas, bo ten samochód mnie rozczarował, tak? Czyli ja miałem to wygórowane oczekiwania, ten samochód tak naprawdę odpłacił mi tym, co wszystkim użytkownikom, czyli trzeba było wymienić półosie dwa razy, trzeba było przednie zawieszenie naprawić dwa razy i tak dalej, i tak dalej. I tutaj samochód mnie zawiódł. Mimo iż oczywiście z mojej perspektywy naprawa tego samochodu nie jest jakimś wielkim problemem, mogę to nawet zrobić sam. I ogólnie dla mnie koszt tej, tego, tej naprawy nie jest jakiś gigantyczny, ale to jest trochę takie Deprymujące. Tak, człowiek ma wyobrażenie, świat jest idealny, e, ma, a tutaj się spotyka z taką rzeczywistością. Więc tutaj od tej strony mnie ten samochód rozczarował. Druga sprawa jest taka, że miał trochę pecha. Tak jak wam opisałem, było parę pechowych sytuacji i to też wzmogło we mnie takie odczucie, że ja już nie chcę tego samochodu. No i na bazie tych doświadczeń, już ten samochód mam praktycznie chyba prawie dwa lata, na bazie tych doświadczeń, na bazie tego mojego takiego podejścia i rozczarowania, a jednocześnie mojej wiedzy na temat tego, jak dużo mniej awaryjne są samochody z serii Tesla Model trzy i Tesla Model Y, e, postanowiłem, co zresztą spełniłem, kupić Tesla Model Y. Na razie jeszcze nie mam takiego super bezpośredniego porównania, no bo jednak moja żona jeździ Tesla Model trzy. Tesla Model trzy jest w pewnym sensie odpowiednikiem Y, ale nie idealnym. Ja Y nigdy więcej niż dwa trzy dni nie jeździłem, więc nie mam takiej super pełnoskalowego porównania. Więc na razie mogę tylko dać wnioski końcowe na temat X-a. Zakładając, że to jest koniec, bo może jeszcze zmienię zdanie. Troszeczkę mi się ta perspektywa zmieniła. Troszeczkę. W momencie, kiedy wybraliśmy się Teslą Model trzy do Hiszpanii. Tesla Model trzy bezawaryjna, bezproblemowa, niesamowite przeloty pomiędzy ładowaniami, także aż ciężko w ogóle to wyjeździć do końca ee, i tak dalej, i tak dalej, co w X-ie oczywiście nie ma zupełnie porównania. E, natomiast jest parę rzeczy, które w trójce są gorsze i w ogóle do, zakładam, że w Y będzie nieco podobnie. Komfort jazdy w X-ie jest bez porównania lepszy niż w tamtych samochodach. I może trochę tu działa też taka zasada. Ja troszeczkę nie brałem tego pod uwagę, bo ja nie jestem zwolennikiem, jakby to powiedzieć, nigdy nie przyzwyczaiłem się do luksusu w samochodzie i nigdy nie był dla mnie ten luksus jakoś szczególnie ważny. Natomiast teraz, kiedy po tej dłuższej trasie Tesla Model trzy wróciłem znowu do Xa, to poczułem tą gigantyczną różnicę w komforcie jazdy. Siedzę wysoko. Mam bardzo dużo przestrzeni na boki. Eee, nie męczę się podczas jazdy. Ja teraz zrobiłem w jedną stronę czterysta kilometrów, robię w drugą stronę kolejne czterysta i w ogóle nie czuję się zmęczony. Można powiedzieć nawet, że trochę odpoczywam, to może już przesadziłem, ale naprawdę samochód jest bardzo komfortowy i to się odnosi też do Tesla Model S, bo jak wiecie, jeździłem też bardzo długo Tesla Model S i Tesla Model S ma prawie to samo, tylko po prostu Tesla Model, w Tesla Model S się siedzi nisko. I dla człowieka już trochę leciwego jak ja, to wszystko ma też dosyć duży wpływ na komfort siedzenia, na, to, na komfort wysiadania, wsiadania samochodu. Więc tutaj Tesla Model X bije komfortem wszystkie samochody Tesli, jakie znam. Dodatkowo, jednak porównując do obecnej trójki, znowu, jeszcze na Y nie robiłem wszystkich eksperymentów, porównując do obecnej trójki poliftowej, Nie do Highlanda. Muszę powiedzieć, że tutaj jest jednak zdecydowanie ciszej. I taka, takie odczucie dostojeństwa w momencie, kiedy jedzie się tym samochodem. Czyli ten samochód tak płynie, bo on ma to zawieszenie jednak pneumatyczne i to powoduje, że my nie odczuwamy tego, co dzieje się w podłożu. Praktycznie, no nie chcę powiedzieć, że w ogóle, bo oczywiście w jakimś sensie to odczuwamy, natomiast tutaj to jest zawieszenie komfortowe. I im nowszy model, tym bardziej komfortowe, tak? Bo w Ravenie to zawieszenie przeszło pewną metamorfozę i ono było jeszcze lepsze. Tak więc w ogóle, jeżeli macie kupować Tesla Model X, to albo roczniki siedemnasty, osiemnasty, czyli z M C U dwa, albo już Raven, czyli nie dosyć, że M C U dwa, to jeszcze parę innych dodatkowych fajnych modyfikacji. Ale wracając do konsensusu, wnioski końcowe Tesla Model X. Zaczynam się bić z myślami, o tak wam powiem, bo tak jak byłem jeszcze przed podróżą trójką do Hiszpanii, byłem zdecydowany, że jednak wsiądę do tego Y i pozbędę się X-a, to teraz tak, kurczę, nie wiem, bo z drugiej strony e, testowałem baterię w tym samochodzie, a samochód ładuje w zasadzie głównie e, prądem przemiennym pod domem. E, bardzo rzadko mi się zdarza, tylko jak jeżdżę, tak jak widzicie zresztą na moich filmach czy relacjach, jak jeżdżę gdzieś w trasę, to ładuje się na ładowarkach szybkich, więc ta bateria jest naprawdę w idealnym stanie. E, samochód już e, przeszedł dwa remonty zawieszeń, więc jeszcze długo pojeździ e, ok. No i teraz tak się zastanawiam i tutaj może też mi doradźcie jako moi widzowie e, i ludzie, którzy mam nadzieję śledzą trochę ten kanał, co powinienem zrobić? Czy powinienem zdecydowanie przesiąść się na Y i po prostu z-, pożegnać się już z tym X-em i się nie oszukiwać, czy spróbować go jeszcze trochę dojeździć i może jednak znaleźć pozytyw w tym samochodzie? Bo powiem wam szczerze, ja sam teraz jestem w rozkroku. Może na tą decyzję wpłynie trochę to, jak usiądę do Y i pojeżdżę nim parę dni i powiem, jest super, albo kurczę, nie, no nie mogę. Ale w tej chwili jeszcze nie mam tej wiedzy, także troszeczkę e, tutaj oczekuję od was takiej interakcji i takiego, i takiej pomocy w podjęciu decyzji. Myślę, że to będzie fajne, jak mi troszeczkę e, tutaj doradzicie. No powiem wam tak, jeździ się fajnie. Oczywiście to już jest trochę starsza technologia. Mamy ekran e, pionowy, także oglądanie filmów jest trochę słabe. Jak sobie stoimy na, na przykład na, na postoju i odpalamy sobie Netflixa, no to tak naprawdę korzystamy tylko z połowy ekranu. E, no i to jest słabe. E, wszystkie te plastiki, te wszystkie spasy, no to nie jest mistrzostwo świata i chyba wszyscy posiadacze X-a doskonale to wiedzą, e, że jak się tutaj przyjrzeć temu samochodowi, temu pojazdowi, no to e, rozczarowań ciąg dalszy. Ale z drugiej strony, jak się wchodzi na świeżo, tak, do tego samochodu po przesiadce z czegokolwiek innego, to jednak ta asceza nas trochę bardziej uspokaja. Nie ma tego całego, tych wszystkich krzyczących rzeczy, tych wszystkich wodotrysków, które znajdujemy w innych samochodach, e, i jest super.
Na korzyść z kolei samochodów nowszej generacji przemawia dom, dla mnie, okej? Dla mnie, bo wiem, że wielu z Was nie ma tego samego zdania, jest to, że tam jest ograniczona ilość tych przeklętych manipulatorów. E, dosyć chyba z całą tą drogę do, do Bielska Białej oduczałem się używania e, autopilota tutaj w, w prawej manetce e, i musiałem znowu się przyzwyczaić do tej dodatkowej manetki do sterowania autopilotem. Także tutaj tych manetek jest wydatnie więcej. Ja, tak jak już wielokrotnie mówiłem na moich materiałach, ja jestem zwolennikiem jednak e, ograniczania tego typu rzeczy. E, rozumiem, że nie do wszystkich to trafia i rozumiem, że w takim wykonaniu, jak jest to na przykład w Highlandzie, czy w najnowszych e, S-kach i X-ach rodziny Palladium, może to niektórych e, frapować, e, e, no i odstraszać, ale mi się to osobiście podoba. Tak, i ja jestem akurat zwolennikiem tego typu rozwiązań, wielokrotnie o tym mówiłem i myślę, że dla młodszych pokoleń, za, na, za moim pokoleniem, e, takie rozwiązania są lepsze, bo e, taki ja, jak i ludzie z tych młodszych pokoleń, e, zakładam, są bardziej przyzwyczajeni do właśnie interakcji z interfejsem dotykowym. I te wszystkie pokrętła, wskaźniki i tego typu historie, one nie budują żadnej wartości w oczach e, takiego użytkownika. Także ja akurat tutaj e, dużo bardziej podoba mi się e, trójka i Y e, w tych rozwiązaniach. Jeszcze możecie zapytać, dlaczego nie X nowej generacji? Ano dlatego, że X nowej generacji jest jednak wydatnie drogi, e, a nie widzę aż takiego super usprawnienia. Chodzi o to, że to jest cały czas X, jest to Raven. W, w sytuacji Plaida jest to już, konstru-, znaczy jeżeli chodzi o silniki, inny pojazd, troszeczkę inne zawieszenie, ale większość tego wszystkiego, co tu mamy, jest w zasadzie tożsama, więc od pewnych rzeczy nie uciekniemy. I z tego, co wiem od użytkowników, którzy jeżdżą X-em, problemy z półosiami pozostały. A zobaczymy zaraz, czy z zawieszeniem. Samochody są relatywnie krótko na rynku, także na razie w stronę e, rodziny Palladium ja raczej zmierzać nie będę. E, a poza tym jestem sobie i wam winny to, żeby Y dobrze przetestować, więc tak czy siak testować go będę, a i wtedy powstaną wnioski końcowe porównawcze. Natomiast na tą chwilę przed takim dylematem stoję i tak postrzegam Xa. Czyli X przez bardzo długi czas mnie do siebie zniechęcał, a teraz, kiedy jakby na chwilę go odstawiłem, wróciło mi trochę tego zamiłowania do tego samochodu i tego takiego przekonania, że jednak jest fajny, komfortowy i że może gdyby go porównać do innych, bo to też często był argument wasz i innych ludzi, z którymi rozmawiałem, że tam popatrz na Porsche Cayenne, czy popatrz na jakiegoś tam, nie wiem, Mercedesa G-klasę, czy cokolwiek innego. Te samochody też się psują. To są samochody luksusowe, one są cięższe i one wymagają po prostu większego serwisu. Po prostu jak kupujesz taki samochód, to musisz być przygotowany na to, żeby takie wydatki ponosić i się z tym godzić. Więc może po prostu jak każdy Polak <laughs> nie byłem gotowy na takie wydatki. Wydawało mi się, że po prostu sobie tanio pojeżdżę. Może tak rzeczywiście było. Ja też nie chcę się usprawiedliwiać. Ludzie czasami mają motywację, o której sami nie wiedzą.
Tak więc pojawił się u mnie dylemat. Bardzo mocno i serdecznie zapraszam Was do tego, żebyście mi pomogli ten dylemat rozwiązać swoimi poradami, swoimi spostrzeżeniami. I tutaj zapraszam w szczególności do dyskusji użytkowników X-a, użytkowników Y i tych, którzy mieli okazję użytkować jedno i drugie, bo wiem, wiem, że tacy też są. Nawet są tacy wśród nas, których znam, którzy przesiedli się z Tesli Model X rodziny Palladium na Y. Także jest wiele różnych opinii, które chętnie bym chciał poznać. Troszeczkę tak się wywnętrzyłem przed wami. Mam nadzieję, że to będzie dla was ciekawe i później zrobię jeszcze, jak już pojeżdżę trochę Y, zrobię kolejne porównanie z mojej perspektywy użytkownika. Dziękuję wam za lajkowanie, oglądanie, subskrybowanie naszego kanału. Serdecznie zapraszam do wspierania. Trzymajcie się, cześć, a ja jadę dalej swoim ulubionym X-em.